55, 58, 59.
Siemano, wiara, iifym Chef. Jak widzisz, po turecie robimy sobie challenge paluszkowy. Jeżeli tego nie robisz, nie rozsubskrybujesz tego kanału, najwyższa pora zamienić robić na szary, bo zbliżamy się do 150 tysięcy osób, które obserwuje ten kanał. To ja tworzymy pakiet. Patrz to, zbiliśmy sobie piony, to sobie łapę w górę i teraz słuchaj to. Ostatnio trafiłem na necie taki challenge robiony przez chłopaków z warszawskiego Koksa i oni tam jedli paluszki na czas i tam jeszcze wspominali o filmie Epic Cheat Meal. On zjadł 20 paluszków w minutę, a oni chyba mieli najlepszy rekord 15. Więc co?
No co, pobijemy?
Jedzeniowe challenge na tym kanale są popularne, więc lecimy z paluszkami. Tak się składa, że mamy tutaj dwie szklanki paluszków.
Lajkoniki.
No, <laughs> lajkonikiem, a nie lajkoniku, gnaj, gnaj. Oficjalne przeliczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, ja zdepłem go niechcący.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 2 na, 4 na, 6 na, 8 na, 9 na, jeszcze jedno. I mamy 20. To jest do jednej próby, tu mamy drugie, bo każdy będzie robił z nas, bo ty będziesz też robił, nie?
Pewnie, oczywiście.
Dobra, więc robimy, każdy będzie robił trzy próby. O, trzy próby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na, 3 na, 4 na, 5 na, 6 na, 7 na, 8 na, 9 na, 2. Czyli mamy 20. 20 tu, 20 tu. I to jest bez popijania. Awaryjna woda musi być.
To tu moja, cyk, sobie wezmę od razu.
Dajemy awaryjną wodę. No i oczywiście czas, i oczywiście czas. Bierzemy czas, będziemy na kubku trzymać, o. Dawaj propozycję, czy chcesz więcej filmów na czas. Na przykład, nie wiem, cheeseburgery na czas. O, to by było git. Chcesz cheeseburger?
To było git.
5000 łap i robimy cheeseburgery na czas. Na przykład, ile cheeseburgerów zjemy w minutę? Co ty na to?
Może 2 minuty, co?
Chciałbyś taki? Może w dwie. Ile cheeseburgerów zjemy w minutę?
Muszę teraz.
Tak chamsko, mega, mega, dobra.
Mega, tak będzie po 5.
Albo, dobra, albo dwie.
<laughs>
Słuchaj, wolisz minutę czy dwie? Dawaj znać. Ja bym się wydaje, że minuta takie to jest fajne.
Minutka było fajniej, bo będzie fajniejszy efekt.
Bo można tak na maksa, tak na maksa.
Wiesz co, bo ja jestem schapany, jestem tak głodny dzisiaj, że mówię to 2 minuty jak najwięcej i się nażreć.
Bez kitu, no. Teraz ten, przygotowujemy stoper.
Lepiej ja ci wystartuję, bo znowu będzie wolniej.
Tak?
3, 2, 1, start. Ma 10 sekund. 25 sekund. 35 sekund.
Mhm.
40 sekund. 45 sekund. <laughs> 50 sekund.
To jest ten pierwszy. 22.
22, dobra, jeszcze masz czasu jeszcze.
No jeszcze bym zdążył, ty.
Jeszcze minuta, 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 ale już zjadł, dałeś radę.
Nie przygotowany byłem. 22, dwa poszły.
Dobra.
Próbuję jeszcze raz chyba.
Ale powiedz mi, jak mi się...
Ej, normalnie rekord był 20.
To masz już rekordowe.
Normalnie, ale próbujemy dalej, się czuję.
A by ci nie gada, to byś za więcej, kurde.
No może bez więcej.
A ja już się przestałem gadać, bo widziałem, że 20 cykłeś, ja patrzę?
Jeszcze raz, jeszcze raz, człowieku, więc tak.
Dobra.
Po paluszki idę, czekaj, robimy.
Leć po paluchy.
Czekaj, muszę sobie <laughs> popić.
Ale powiem ci, że przełknąłem taką gnykę z tym, nie? I normalnie przypomniałem sobie jeden film z pizzą. I mówię, o, Kaczor Dafi!
Jak to był Kaczor Dawid! Węgiel jest down.
Oficjalna druga próba, cześć, to oficjalna druga próba bicia rekordu Guinnessa z paluszków. W ogóle słuchaj to, jeszcze jest taki kanał na YouTubie, Rekordy Guinnessa, i tam przykład wiara je na... I tam na przykład są oficjalne rekordy Guinnessa z jedzenia taco na czas, burrito na czas. Ja bym to chciał też pykać chyba.
Lecimy z tym tematem.
Jak chcecie, to dawajcie tak.
Ale nie ma co gadać, bo wiesz, jeszcze jest fajny, jest dużo fajnych pomysłów, mamy super plan.
Dużo fajnych pomysłów. Dobra, druga.
Teraz się zrobię.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15, 16, 7 na 8 na 9 na 20. 20. To czekaj, 20 teraz miałem 22. To dodam 23 teraz.
23.
23, dobra, 23 i spróbujemy to pobić. 23, a awaryjnie sobie przygotuję to jeszcze ile?
4.
3, żeby było 25.
Dobra, daj 5, daj 5, bo wiesz, nigdy nie wiadomo.
Dobra, awaryjne tutaj są, dobra.
No, to nigdy nie wiadomo.
Awaryjne są tu. O.
Awaryjne są tutaj.
Dam radę, to pyknę.
No, pykniesz to na pewno. Ja ci wystartuję.
Mhm.
3, 2, 1, start. Zrobałem.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15, 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 23.
Jeszcze raz. Twój człowiek się zamiótł, kurde.
Damy radę, dawaj. No, gotów, no.
3, 2, 1, start. 5 sekund. 15 sekund. 25 sekund. 35 sekund. Minęło 40 sekund teraz. 50. 55. 58. 59. Minuta. Ile pykłeś? 20, to były awaryjne 20, 23, awaryjne były, awaryjne 4.
To było 23. 4. Czyli mamy 27 paluszków.
27 paluszków.
Do 300? Pyknę to. 3, 30. Ostatnia próba, 30 paluszków.
Dawaj, dawaj.
Wow. Dobra, pamiętaj, 5000 i robimy cheeseburgery na czas. W minutę. Ile się da zjeść? O, jestem ciekaw.
<laughs>
33 cheeseburgerów poszłoby?
Ja ci powiem tak.
Patrz to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na, to są jakieś krótkie, 2 na, 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 23, 24, 25, 25, I mamy kolejne 5, czyli jest 30.
O.
Wow! 30 paluszków.
Oficjalnie, żeby nie było w razie czego, żeby sobie ktoś tam przeliczył potem.
30. Weź sprawdź, czy są.
O, tu sobie policzą.
Wow.
Będą mieli, sobie zrobią stop, pauzę i sobie policzą.
No.
Dobra. 3, 2, 1, start. Jak taki chomiczek. Lecisz. 15 sekund. 30.
Mhm.
O. 45. 55, 5 sekund. 3, 2, 1, 0, hop. Ile znowu poszło?
Zostało 4, czyli poszło 26.
A i tak, no i to coś tak, kurde. Kurczę, będzie jeszcze raz by się przyłożył, no trzy podejścia miałeś, nie?
No.
Pyknąłbyś to 30, tylko kurde widzisz, tak pobiłeś rekord.
No i tak jest rekord, ale będę próbował. Słuchaj, jeżeli chcesz cheeseburgery na czas, koniecznie 5000 łap pod tym filmem.
Łapeczki w górę i będą jedzone.
Wow! A ci powiem, że kurde 8 na 9 na 20. To są twoje.
Dobra. Dobra.
Awaryjnie daję ci tu 5.
<laughs> Oj, bo nie będą potrzebne, ale zobaczymy w razie co.
Awaryjnie masz tu 5 i teraz twoja kolej.
Będę miał też dwie próby?
Kolejny zawodnik.
Lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Lecimy, lecimy.
Spróbuję dwa razy, no może nawet zobaczymy.
Dobra, 5, 4, 3, 2, 1, poszło.
Spróbuję na świnię, tak zwaną.
Dawaj, dawaj, jest, jest, jest.
Mhm.
30 sekund, no. Dawaj, dawaj. 50 sekund. Dobra, pusto jest i dobrze, no. Dobra, stop. Ale poszło, 20 paluszków poszło.
Co próbowałem przemknąć, kurde, nie mogłem.
No, <laughs> to samo pizza.
I wiesz co zrobiłem?
Kaczor Daffy, kurwa. <laughs> Kaczor Daffy był.
Miałem wielką kulę i sobie podzieliłem je na trzy i ją.
Tak, tak.
Czekaj, 20 paluszków, jeszcze raz Ellen.
A tu jeszcze trochę było, ty. 4, 3, 2, 1, poszło. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. 20 sekund. 40 sekund. Dasz radę, dawaj, dawaj. 5, 4, 3, 2, 1. Nie poszło, dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Poszło. Dawaj, dawaj. 12 sekund.
Dobrze, dawaj, 43 sekundy. Dobra, lecisz, teraz lecisz, gryź, szybko, szybko, gryź, gryź, gryź. 4, 3, 2, 1. Jest! Jest! Znowu człowiek, drugie miejsce, normalnie! I ale karabiny, czeku, 22 paluszki pyknięte. Pamiętaj, 5000 łap.
O, ale powiem, o.
Pamiętaj, 5000 łap i lecimy, ile cheeseburgerów w minutę uda się zjeść?
Lecimy, no 5 tysięcy, jedziemy, ile? Minutę lecimy, nie?
W minutę, no, w minutę. Czeku, robimy to.
Kiedy robimy ten challenge? Jutro lecimy, czy od razu teraz idziemy na Maka?
No jak biją 5000 łap, czekaj!
Jedziemy na Maka, chodź, jedziemy. Jedziemy na Maka, jedziemy.
<laughs>
Dawaj, gdzie masz kluczyki od Mazdy, dawaj.
Dobra, więc jak widzisz, patrz to, 5000 łap i lecimy z cheeseburgerami na czas, więc patrz to, jeżeli się podobało,
A co będzie następne po cheeseburgerach? Coś jeszcze, jemy, kurwa, żremy, żremy.
decydujcie, jeżeli się podobało, to na pewno górę suba za dzwonek, widzimy się wkrótce w kolejnym materiale, to będzie na kanale Szybawem, wpadaj na kanał Lazara, linka masz w opisie.
Subskrybuj Lazara, dostaniesz pa, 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 dolara.
Yo! A i czekaj, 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 gościu i gościarko, tu masz jeszcze 3 ostatnie filmy, są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa!